Hejka, ja jestem Nela i witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest sobota. E, mam zaraz spotkanie z Flexa, o którym Wam powiem trochę więcej później. Mam na dzisiaj mam jeszcze parę planów, ale to już wszystko zobaczycie w trakcie, e, także zapraszam serdecznie do oglądania. Okej, a więc są dwie godziny później, ja przed chwilą skończyłam to spotkanie i teraz Wam wszystko wytłumaczę, bo przypuszczam, że też dlatego właśnie tu weszliście na ten filmik. Ogólnie dość długo zastanawiałam się, kiedy w ogóle Wam powiedzieć i podzielić się tą informacją, ale stwierdziłam, że w sumie nie ma co tego przedłużać. Więc dostałam się do programu Flex, zostałam finalistką tegoroczną, co oznacza mniej więcej, że przyszły rok spędzę w Stanach Zjednoczonych, przyszły rok szkolny. Oczywiście jeśli nie będzie żadnych komplikacji jeszcze związanych z kowidem. Jak byłam młodsza, to miałam straszną obsesję na punkcie Stanów Zjednoczonych, myślę, że jak wiele osób. Ale jako że te wymiany płatne są bardzo drogie, no to szukałam jakiegoś zamiennika i tak trafiłam na program Flex, który jest programem stypendialnym i udało mi się, dostałam się, także właśnie się poniekąd spełnia jedno z moich największych marzeń. E, oczywiście jeśli uda mi się wyjechać, ale no mam nadzieję, że tak. W tym roku to był pierwszy raz, kiedy mogłam jakby aplikować, bo spełniałam wszystkie kryteria i nawet nie myślałam o tym, że mogę się dostać. Bardziej w tym roku chciałam iść, żeby zobaczyć jakby ogólnie jak wygląda proces rekrutacji i tak naprawdę spróbować za rok. A tu się okazało, że dostałam się już w tym, za co jestem niesamowicie wdzięczna i no naprawdę bardzo, bardzo się cieszę. Strasznie nie mogę się już doczekać, aż się zacznie dziać więcej. Teraz muszę poprzeglądać dokumenty, muszę pozałatwiać jeszcze sprawy z moją szkołą, także muszę skontaktować z dyrekcją. No generalnie trochę tego jest, ale dzisiaj w sumie to ma być taki vlog, gdzie chciałam Wam też powiedzieć o tym. No ale teraz przejdziemy do innych rzeczy, takich na przykład jak posprzątanie pokoju, bo znowu mi się już tu zrobił bałagan, więc muszę to poogarniać i muszę popodlewać moje rośliny, bo już naprawdę są na skraju przeżycia, więc lepiej się za to zabiorę zaraz.
Stwierdziłam, że się jeszcze trochę poprawię i wybaczcie za te prześwietlenia, ale niestety z tej strony mam okna. Ale tak ogólnie możecie powiedzieć, co myślicie o powrocie do szkoły, bo ja szczerze mówiąc jestem załamana, naprawdę tak bardzo <laughs> nie chcę wracać. Jakby mi to zdalne naprawdę bardzo, bardzo pasuje. Okej, jest już dwudziesta druga prawie. Ostatnio mi ten czas tak strasznie szybko leci, że szkoda gadać. W sumie nie robiłam nic takiego, przyszli znajomi, chwilę posiedziałam, ale teraz poszłam, żeby zabrać się wreszcie za te dokumenty. Muszę to chociaż jakoś przejrzeć. Strasznie mi się tego nie chce robić, ale no cóż, trzeba to trzeba. W ogóle pokażę Wam zaraz kwiatka, bo wystarczyło go podlać, a on tak odżył, w sensie od razu się podniósł cały, także wow. E, I muszę zacząć bardziej dbać o te rośliny, bo <laughs> daleko tak nie zajdę. Dosłownie minęło dopiero parę godzin, a on już wygląda zupełnie inaczej, tak zdrowiej, także się mega cieszę, że on odżył. W ogóle to jest naprawdę straszne, jak e, mi uciekł czas przez to wolne, bo mam wrażenie, że nie zrobiłam za bardzo nic przez ten cały tydzień, który miałam wolny od zeszłego weekendu do teraz. Jutro już jest niedziela, a w ogóle Was przepraszam, że cały ten filmik jest tak rozwalony i w sumie nic tu nie ma praktycznie, więc pewnie przeciągnę tego vloga jeszcze do jutra, żeby coś więcej zrobić, bo e, zapuściłam się z tym nagrywaniem, muszę przyznać, także wybaczcie. Naprawdę nie wiem, na ile Was to obchodzi, ale będzie jakby pewnie taka seria też tych filmów e, przygotowywawczych do wymiany, bo myślę, że to jest też temat, który jest w miarę interesujący. Przynajmniej ja zawsze lubiłam oglądać takie filmiki. E, a więc teraz wypełniam jakiś e, health certificate. Na szczęście akurat ten dokument nie jest ciężki. Po prostu muszę pozaznaczać y, krzyżykami boksy, że nic się nie pozmieniało od czasu, kiedy wypełniałam taki główny dokument w etapie półfinałów. Także to akurat jest całkiem easy. Tutaj mam zaświadczenie, które będę musiała iść podpisać do szkoły, także to już będzie trochę więcej roboty. Z kolei tutaj mam e, kartkę, gdzie muszę jakby wyznaczyć opcję, jaką ustaliłam ze szkoły, co robię z, z następnym rokiem, bo bardzo mi zależy na tym, żeby go nie powtarzać i tu trzeba jakby zaznaczyć, czy się właśnie będzie powtarzać, chyba czy jakoś zdawać egzaminy, coś takiego. Jeszcze nie rozmawiałam o tym z dyrekcją, ale muszę to zrobić i no i to też trzeba to opisać i po-, podpisywać to wszystko. Definitely not me, która próbuje teraz y, nagrywać vloga o dwudziestej drugiej, którego miałam nagrywać od jakichś pięciu dni. Także proszę wybaczyć, jeżeli wypełnianie dokumentów na wymianę Was nie interesuje. Dobra, jest już pierwsza czterdzieści. Strasznie rozregulowałam sobie system spania ostatnio i będę musiała to naprawić, skoro wracamy do szkoły. E, ale tak, jest już późno i ja idę w sumie zaraz spać. Umyłam się i ogarnęłam e, pielęgnację na szybko, także no dzisiaj się z Wami żegnam, ale tak jak mówię, przedłużę tego vloga do jutra albo nawet może i do poniedziałku, żeby tu się cokolwiek wydarzyło, ale nie mam słów. Dobranoc. Dzień dobry. Jest już po jedenastej, ja przed chwilą wstałam, a generalnie w sensie przed chwilą się obudziłam. Wstałam teraz e, i mówiłam, że mój system jest rozregulowany, chodzenie spać, dlatego muszę to naprawić, jest już jedenasta. E, ale nieważne, idę sobie teraz zrobić jakieś śniadanie. Sorry, po prostu mnie razi słońce, ale jest tak ładnie na polu, w sensie jest tak niebieskie niebo, zero chmur i chyba jest dość ciepło, także się nie mogę doczekać, aż wyjdę, bo się dzisiaj umówiłam z koleżanką, więc pewnie pójdziemy się przejść. Zrobiłam sobie herbatę i ktoś kupił sok malinowy do wody, którego nie widziałam od, odkąd pamiętam. I pamiętam, że kiedyś strasznie lubiłam herbatę z sokiem malinowym, więc sobie teraz taką zrobię. No mam już mało czasu, bo za chwilę muszę wyjść, ale chciałam się na szybko ogarnąć i jeszcze e, wam, z Wami pogadać. Na polu jest tak cudownie, siedziałam teraz w ogrodzie i przesadziłam wreszcie jakiegoś beza, którego tam kupiliśmy parę tygodni temu. E, też pomedytowałam sobie, moje naprawdę nowe ulubione zajęcie to jest medytacja e, na polu i jakby wtedy to połączenie z naturą jest jeszcze takie dogłębniejsze, <laughs> jeśli mogę tak to określić, ale naprawdę, Jezu, gdzie jest mój korektor? Naprawdę e, cudownie jest. I właśnie za chwilę wychodzę, bo się umówiłam z moją koleżanką, także będę korzystać z pogody, ale nie wiem, jak się ubrać, bo jest tam naprawdę, naprawdę strasznie ciepło, przynajmniej w słońcu, choć w cieniu też i właśnie nie wiem, co mam założyć. Jest już dwudziesta, ja właśnie wróciłam do domu i znowu cały dzień mi przeleciał, ale przeszłyśmy ponad piętnaście kilometrów, więc e, przynajmniej siedziałam na dupie cały dzień, zawsze coś. E, generalnie jestem załamana trochę tym swoim nagrywaniem vloga, bo wybaczcie, mam jeszcze herbatę z rana, tą z sokiem malinowym jest naprawdę bardzo dobra, także jeśli nie piliście jeszcze herbaty z sokiem malinowym, to koniecznie spróbujcie.
Jest po jedenastej i umyłam się. Ostatnio ktoś mnie w komentarzach prosił o jakąś rutynę pielęgnacji, więc pokażę Wam teraz, czego używam. Jeśli chodzi o mycie twarzy, to aktualnie używam takiego mleczka, ale go Wam raczej nie polecam. Jakoś średnio mi się sprawdza i będę musiała kupić sobie coś innego, ale przez dość długi czas używałam e, takiego żelu do mycia z Sorai, chyba coś tam Plante, coś, coś, coś takiego i to było akurat bardzo fajne, więc to Wam mogę polecić. A jeśli chodzi o taką pielęgnację wieczorem, no to ostatnio kupiłam sobie tonik i krem z Vianka, bo słyszałam dużo dobrych opinii, że mają naturalne składy, więc stwierdziłam, że przetestuję. Więc najpierw pryskam twarz tonikiem. Jeśli chodzi o ten tonik, to on przepięknie pachnie, naprawdę ma strasznie ładny zapach. Ja bardzo lubię, kiedy kosmetyki ładnie pachną, niektórym to przeszkadza, ale ja akurat lubię i ten naprawdę jest super. Jeśli chodzi o krem, to to jest jakiś taki normalizujący krem na dzień. No i nakładam go trochę. I ten krem też ładnie pachnie. On ma taki zapach jakby trochę jak mięta, takie zioła delikatnie, ale bardzo ładnie pachnie i zostawia taką jakby fajną skórę, w sensie taką gładką i bardzo szybko się wchłania. Także plus i jakby na dłuższą metę, jak to będzie działać, to Wam pewnie powiem za jakiś czas, bo te testuję od jakiegoś tygodnia mniej więcej, ale póki co wydaje mi się, że są ok. Muszę lecieć za chwilę spać, bo jutro jest szkoła znowu niestety, e, więc na dzisiaj się z Wami żegnam. Dzień dobry, jest trzynasta dwadzieścia, już trzeci dzień tego vloga. Dzisiaj znowu miałam lekcję po raz pierwszy od ponad tygodnia i ja mam w sumie dwie prace na oceny już dzisiaj z fizyki i z E D B, ale wydaje mi się, że poszło wszystko ok, e, także nie ma problemu. Jest już piętnasta, po piętnastej skończyłam właśnie lekcję, zdążyłam się też w międzyczasie ogarnąć w miarę. W ogóle zrobiłam jakieś inne kreski niż zawsze, bo zawsze robiłam jeszcze też w kąciku. Teraz zrobiłam tylko na zewnątrz, więc jakoś dziwnie się czuję. Ale e, tak, mam dzisiaj za trzy godziny trening, na rurkę idę, więc się bardzo cieszę. E, a teraz w sumie poszłabym na pole, bo jest strasznie ładnie znowu i chcę korzystać, więc może sobie wezmę książkę i pójdę po prostu poczytać. Aha, tylko najpierw muszę się jeszcze przebrać, bo trochę wstyd się przyznać, ale siedzę w sumie w piżamie ciągle, bo jakoś nie było okazji, żeby się wcześniej ubrać, także e, w coś wygodnego się ubieram, coś przede wszystkim przewiewnego, bo idę posiedzieć na zewnątrz, a jest gorąco.
Posiedziałam trochę w ogrodzie, poczytałam i teraz wróciłam na górę. Zrobiłam sobie w ogóle wodę z sokiem malinowym i z cytryną i miętą i smakuje to na maksa latem. Także ja już tutaj czuję letni vibe na całego. Jeszcze jedną rzecz, którą teraz muszę zrobić, to nasmarować sobie nogi Cetaphilem, bo mam trening i potem jak mam za suchą skórę, to się zupełnie nie trzymam na rurce. Jest prawie dziesiąta, wróciłam jakieś dwie godziny temu do domu i zabieram się zaraz za hiszpański. Jutro mam lekcję, więc muszę się jeszcze przygotować, ale w tym momencie chyba to już jest czas zakończyć tego vloga, także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału oraz zapraszam do reszty filmów. Także do zobaczenia w następnym odcinku.